Alex! Słuchaj, cieszę się, że ty to zrobiłeś.
Szkoda, że nie możemy go zabić drugi raz.
Dzięki, stary.
Gratuluję, dobra robota. Chętnie usłyszelibyśmy brzęk kieliszków do szampana, ale to musi poczekać. Hadir i jego nowi przyjaciele są w ruchu.
Czyli gdzie?
Wszystko po kolei.
Nie wiemy, czy to jego przyjaciele.
Generał by się z tym nie zgodził.
Norris, prosiłam, żebyś...
Powiedz im, Laswell. Albo ja to zrobię.
Dowodzenie zmieniło status wojsk Fary.
A możesz to powiedzieć bardziej po ludzku?
Znaczy się, że trafili na listę.
Jaką listę?
Listę organizacji terrorystycznych. Rozkazałem moim Marines traktować wojska Fary jako wrogów.
Co? To nasi sojusznicy.
Już nie.
Niech pan trzyma swoich leszczy na krótkiej smyczy, pułkowniku.
Albo co?
Albo sam na nich zawiśniesz.
Kate, ci ludzie potrzebują naszego wsparcia.
Nic więcej nie możemy zrobić.
Możemy i to sporo.
Mam dość wysłuchiwania, kim są moi przyjaciele.
Alex, nie.
Wracam do Urzikstanu. Zostanę z siłami Fary.
To, co robisz, jest nielegalne.
W sumie wszystko, co robimy, jest nielegalne.
Tylko to, co ważne. Masz tu przyjaciół.
Ty też.
Dziękuję. Za wszystko.
To jeszcze nie koniec. Zaufaj mi.
Jak zawsze.
Witam serdecznie, z tej strony Mark Drake. Moi drodzy, zaczynamy sobie kolejną misję. Tym razem będziemy grać Fara. Będziemy cofać się 10 lat wstecz. Misja nazywa się W niewoli, uwięziona w 1999 roku.
Siostro, obudź się.
Hadir, co ty?
Tak, podejdź tu. Obudź się, Fara.
Jak długo byłaś w izolatce?
10 dni.
Wyglądasz na chorą.
Nie karmią, nie dają pić.
Siostro,
Spokojnie. Zniosę to.
dlaczego umieścili nas tu razem?
Używają cię, żeby mnie złamać.
Najpierw muszą mnie zabić.
Nie, Hadir. Musisz żyć.
Patrz. Ukradłem klucz.
Do czego?
Dowiemy się. Proszę, weź go. Łap.
Mam go.
Dobrze, teraz go schowaj. Zbliża się generał Barkow. Wie o wiadomościach. Czy wie, że masz na nazwisko Karim?
Zobaczymy.
Popatrzcie tylko. Spotkanie rodzinne. Jak miło. Chcesz, żebym przestał? To powiedz prawdę. Zabierz go do magazynu i zmuś do mówienia. Ona jest moja. Odsuń się.
Drzwi.
Mam nadzieję, że podobało ci się widzenie z bratem. Może już nigdy go nie zobaczysz. Zamknij się, idź stanąć w kącie. Wkrótce zapomnisz o wszelkich planach ucieczki. Przodem do mnie. W tym zasranym kraju jest goręcej niż w piekle. Musi ci się chcieć pić.
Skurczybyk.
Chcesz trochę? Patrz, nie ma. Chodźmy po wodę dla ciebie. Dwieri! Chodź za mną. Tędy. Usiądź, Fara. Nie uciekniesz, Fara. I nikt cię nie uratuje. To ja tu rządzę. Mogę ułatwić ci życie. Opowiedz o komendancie Karim i tych wiadomościach.
No mów.
Pierdol się.
A uważaj na słowa, dziewczyno. Jak dotąd byłem cierpliwy. Dość tego! Nie zasypiaj, aż zobaczysz brata ostatni raz. Da ci się napić. Spróbuj oddychać.
No.
Oddychaj, Fara, dasz radę! Myślałem, że chcesz zobaczyć brata. Bądź twarda! Jeszcze raz! A, dokładnie. Potrzebujesz powietrza, Fara, nie zemdlej!
To skurczybyk jeden.
Zawodzisz mnie, Fara. Pytam jeszcze raz. Kim jest Karim?
Karim nie żyje.
Kłamstwa. Przestań go chronić. Chroń siebie! Dowodzi! Znalazłem jedną z twoich sióstr.
Nic im nie powiedziałam, Farah. Już dobrze, AZD.
Milczeć. Jej życie jest w twoich rękach, Fara. Zachowasz przytomność, przeżyje. Zemdlejesz, zginie. Jeszcze raz! Tym razem będzie trudniej. Nie w tę stronę, Fara! Nie możesz wiecznie wstrzymywać oddechu! Nie ruszaj się! No, niezła jesteś. Próbujesz poruszyć głową? Chcesz wziąć oddech? Niech to będzie jasne. Ja tu rządzę. Dałem ci szansę na ocalenie jej. Pokażę ci, jak się odbiera życie.
Nie, one nic nie zrobiły. Nie, proszę ja!
Skurczybyk.
Ubiericiet. Zobacz, do czego mnie zmusiłaś. A?
Zapamiętam sobie ciebie.
Musisz być głodna, Fara. Ha? Zjedz. To pogadamy. Dalej.
Myślisz, że to gra? A? Że mnie pokonasz? Koniec gierek! Twój brat ukradł klucz. Gdzie on jest?
Zgubiłeś gdzieś klucz.
Jeden zginął, ale mamy ich więcej.
A co otwiera ten klucz?
Myślisz, że jesteś sprytna, co? Karim. A? Tak. Wiedziałem. Zawsze wiedziałem. Więc a gdzie jest klucz, który ukradł mi twój brat?
Zadego miała.
Kłamiesz, przeszukaliśmy ją dokładnie. Ten kraj to wylęgarnia terrorystów. Zaprowadzę tu prawo i porządek. Żaden rebeliancki złodziej nie zniszczy mojego kraju! Ochronię Rosję!
Nie mam możliwości się obronić.
Cicho!
Na wszelki wypadek.
Nie ocaliłaś swoich ludzi, Farah Karim, ale zabiłaś ich! Wirtoloty, bystra! Siekierówki! W boju mnie! W boju!
Co teraz?
Muszę iść. Są luźne, a nie ciasne.
No, ciekawe, że są luźne. Okej. Dobra. Mamy łyżkę.
Niezły majcher.
Dobra. Jest przejście. Albo przynajmniej zrobimy sobie to przejście. Dobra. Oczywiście Rosjanie są tak przedstawiani zawsze. Zresztą zasłużyli sobie na to. Po części, prawda? Ale zawsze są przedstawieni w taki sposób. Ciekawe, jak im się gra tam w Rosji w tą grę. Zobaczymy. <laughs> Będą pewnie jakieś opinie. Dobra.
Dobrze.
Bierzemy kamień.
Kamienie.
Wycelować kamieniem. Wycelować kamieniem.
Udało się.
Mogę się potem wspiąć.
Gdzieś tutaj chodzą. Bardzo. Okej. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Rozejrzyjmy się trochę sprzętu. O, przeprawa ze szczurami.
Я заберу бунтарку из подвала. Быстрее, потом заберем других наверху.
Это еще что?
Какое-то движение.
Крысы. Это место просто помойка.
No. Przyszli po mnie.
Это просто крысы.
Ach, kurczę. Będę musiał teraz chyba...
Орков тебя убьет!
У меня!
Это же твоя секция!
Черт, найди ее и убей! Я слышу движение. Это она! Так, ищи ее, болван!
Я пытаюсь!
Пытайся лучше!
Объекта не видно. Продолжаю осмотр района.
Schowajmy się tu jeszcze raz. Ach. No, Farah potrafi załatwiać sprawę szybciutko. Dobra, mamy broń. Jest krótka, ale niech będzie. Dobra, zobaczymy teraz, gdzie musimy iść. Okej, tutaj musimy iść, ale może najpierw...
Jeśli tu jesteś, masz tylko jedną drogę wyjścia. Nie wypuszczę
A, może po prostu wrócimy się i załatwimy go. Nie będziemy się tutaj patyczkować.
Кто там?
Jeden strzał. Okej, zobaczymy drugą stronę. Tu nic nie ma. Świetnie.
Idę, siostry.
Po cichutku, nie będziemy tutaj nic wyważać.
Fara! Tutaj! Siostry!
Okej.
Uciekłaś! Wiedziałam, że się uda. Co się dzieje? Nie widzę. Ach, dziękuję, siostry.
No, dziewczyny.
Fara! Chodź! Broń jest tam!
Proszę bardzo, i spasował klucz.
Dziękuję, Hadir.
Od brata. O, pięknie.
Czy Barkow zabił tą Azadę?
Tak. Zabijmy go.
Dobra, no to w takim razie...
Uwaga, strażnicy wracają. Szybko, zasadzimy się na nich.
Okej.
Jak?
Strzelajcie, aż przestaną się ruszać. Jak mówiłyśmy.
Cel jest w ruchu! Południe!
Dobra robota, siostry.
Widzę ich!
Dołączmy do pozostałych, zanim będzie za późno.
Okej.
Tak.
Południe!
Okay. Jedziemy lewą flanką, jest granat.
Dobra robota, kuzynki! Jesteście bardzo odważne!
Staramy się! Dziękuję, Karim!
Jeszcze tu jeden skubany siedział. Dobra.
Od północy! Granat, ruchy! No już, ruchy!
Ach, to był granat. Dobra, udało się. Wychodzimy na zewnątrz.
Od północy!
Dziewczyny dzielne wychodzą same na przed szereg, no ale pewnie tu wycierpiały bardzo dużo, ale go powyginało. Nie, tu dwóch leży. Jeden obok drugiego. Dobra.
Helikopter! To bardzo!
Barkow ucieka tchórz.
Ucieka!
Czego się spodziewasz po takim tchórzliwym psie?
Tak jest.
Uwolnijmy resztę z magazynu, zanim będzie za późno. Do mnie, siostry!
Chodźmy, Fara! Patrz na szczycie wieży! To snajper! Osłania magazyn!
Gdzie jest snajper?
To tam są więźniowie!
Musimy tam dotrzeć!
Jest snajper.
Zakary! Szybko!
Aj.
Rosyjski pojazd!
Aj, znowu dostałem, dobra.
Celuj w niego!
Okej, mamy nie dość, że snajpera, to jeszcze tutaj będziemy mieli rosyjskich żołnierzy. Poradzimy sobie. Ach, tu się chyba granatami sami wykończyli.
Snajper nas postrzeliwuje!
Aj, nie mogę odrzucić granatu. Snajper mnie tutaj z tej strony pilnuje. Aj, że ten nie jest tak na mojej wysokości.
Wrogowie, blisko!
Odrzuciłem na ślepo właściwie. Aj, Stał za mną, skubany.
Snajper nas powstrzymuje! Osłaniać mnie!
Dobra, snajper tutaj jest, widzę, pilnuje, ale ja muszę jeszcze z tej strony załatwić paru przyjaciół.
Gdzie? Północ!
Nie wiem, czy tutaj oni ciągle nie będą dochodzić z tej strony.
Jeden jest przy skrzyni! Zachód! Osłaniać mnie! Ukryli się za śmietnikiem! Widzę ich! Uwaga, mają szyby! Zając się!
Ja się dziwię, no gram w trybie normalnym, ale tak oni wychodzą po prostu na strzał. Pewnie, że mogę zagrać w trybie hardkorowym, trudniejszym, ale z reguły staram się grać.
Jest na górze! Zdejmij go!
Dostałem teraz mocnego jakiegoś działa. Dobra. Jest snajper.
Uwaga na snajpera!
Zachód, patrzcie!
Musimy powstrzymać tego z rakietami!
Ojejku, faktycznie. Muszę szukać jakichś najbliższych przeszkód.
Koło tego budynku! Średni dystans! Tam są!
Kurczę, nie ma tutaj nic takiego. Ojejku.
Strzelaj! Od północy!
Ale się wpieprzyłem.
Dotrzeć do magazynu! Zbliżamy się do magazynu!
Na szczęście udało się przetrwać.
Wróg przy tamtym budynku! Żołnierze! Muszę przeładować! Wróg na schodach! Zbliżają się! Widzę ich!
Kurczę, znowu dziewczyny nadchodzą.
Wrogowie!
Dobra, ja spróbuję, te dziewczyny mnie osłaniają.
Celuję we ciebie, para!
Snajper mnie pociągnął tutaj nieźle. Gdzie tutaj mam cię?
Strzelasz! Wróg przy murze!
Orzeszku, dobra.
Północ! Widzę ich! Idziemy! Osłaniać mnie! Trwają ostatnich dnia! Nie widzę ich!
I z tyłu, o, ho, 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 co to było?
Snajper nas powstrzymuje!
Kurczę, snajper i po prostu z tyłu jeszcze nadchodzą. Jest ciężko bardzo. Tak.
Gdzie?
O. Niedobrze.
Północny wschód!
Okej. No dobra, wchodzimy.
Żołnierze!
Snajper dostał dobry strzał.
Dobra, snajpera już nie mamy, świetnie.
Tam, przy betonowej barierze! Tam są! Ruchy! Ruchy! Tak, dobra!
Dobra.
Musimy tędy przejść, Karim.
Północny wschód! Czekać, aż się pokażą!
Reszta jest w środku. Karim, jesteśmy przed...
Ojej. Teraz dostałem w czapę.
Nie, nie strzelaj!
I mamy odsiecz.
Ja jestem Karim.
Dostaliśmy twoje wiadomości. Porucznik John Price. Gdzie reszta?
Tam, prosto przed nami.
O, jaki młodziutki Price.
Trzymaj się blisko.
Idziemy, idziemy, pułkowniku.
Chodźcie, chłopcy. Czysto. Tędy dalej. To fabryka gazu. Chcę spalić do wody.
Kurczę.
I więźniów!
Będziemy forsować drzwi. Odsuń się! Jazda! Sto! Zabierzmy ich stąd! Uruchomię zraszacze. Otwórz te drzwi, Karim!
Nie mogę! Są zamknięte!
Pomogę! Była!
Hadir!
Mocniej! Siostro!
Hadir, już dobrze.
Przyszli.
Tak.
Udało nam się. Tobie się udało.
Złap oddech.
I to byłoby, moi drodzy,
Zbierz ocalałych i zapasy. Znikamy.
to jest właśnie misja, która przypominała nam, jak właściwie
Idź na północ, unikaj autostrady. Brawo 6 do Kobalt 4. Potwierdzam czas.
Farah poznała
Przyjąłem, bądź niedaleko.
pułkownika Price'a.
Szybko, nawet Barkow wróci po swoich zabitych.
Idź, czekaj na nas. Tak, Farah.
Wiesz, że każę ci za to zapłacić.
To on zapłaci.
Będziemy gotowi.
Nasi ludzie oczyścili drogę na północ. Odpocznij tam, jest bezpiecznie.
Dzięki.
Rozpoczyna się rewolucja, siostro.
Wojna się rozpoczyna, bracie.
Wojna nie musi być brudna. Pamiętaj. Brawo 6, startujemy za 2 minuty.
20 lat wojny domowej.
No to witamy w domu.
Hadir jest dobry. W drużynie czy porwany nie ma znaczenia. Zabrał gaz do Rosji, John.
Zrobił to przy pomocy Al-Qatali.
Ma siatkę i swoich ludzi.
Dziwisz mu się? Co?
Nieoficjalnie nie, ale ta sprawa już przerosła Hadira. Mamy dwie opcje.
Co, ostrzegamy Moskwę?
Czy pozwalamy im skosztować ich własnego dzieła?
Zginie wiele niewinnych osób.
Z ręki agenta Zachodu.
Dobra, w takim razie przejdźmy do sedna.
Co masz na myśli?
Delegacja.
Nieoficjalna?
Na czarno.
Z kim?
Kilku starych przyjaciół.
A sierżant?
Jest gotowy.
Dostarczę was, potem jesteście zdani na siebie. Ale tylko lokalna broń.
Zostaw to mnie. Niezły widok, Nikołaju.
Kiedyś to tu była stolica, nie w Moskwie.
Stare, dobre czasy.
Widzę dwóch przy drzwiach.
W środku jest ich więcej.
Zbliża się pojazd. Obserwuj go.
Dobre miejsce. Jest gdzie zaparkować.
Ten w żółtym to rzeźnik.
Skurwiel z ambasady.
Nie widać gazu.
Nie ma Hadira.
Łatwy cel.
Kuszące.
Wstrzymaj się. Rzeźnik doprowadzi nas do Hadira.
Inaczej wypuszczą gaz.
A wtedy wszyscy będziemy mieć przejebane. Łap za sprzęt i bierzemy się do roboty. Czas ucieka.
Tędy.
Ile mamy czasu?
Nie więcej niż godzinę. Bierz się za sprzęt.
Tyle mogłem załatwić na szybko.
I tyle będziemy mogli tutaj już właściwie zakończyć już będziemy mogli ten odcinek, bo to była
Tłumiki, amunicja, nie ma granatów błyskowych.
Dobra robota, Nick.
misja Farą. Teraz, moi drodzy, będzie misja Dawni
Grzybkujący to rozrzucała.
10 gramów.
Przyjaciele i to już przenosimy się do Sankt Petersburgu, do Rosji.
Twoje ulubione.
Będziemy musieli odnaleźć Hadira. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam na kolejny, 9. już odcinek z serii Call of Duty. Dzięki, na razie, cześć.
Czekam, Garik.